Być może ten akt nie jest zabójstwem honorowym i być może ta sprawa nie należy do tego archiwum. Początkowo jest to tylko usiłowanie zabójstwa. We wtorek po południu, 11 czerwca 2024 roku, 38-letnia Ana została dźgnięta nożem na środku ulicy przez 59-letniego mężczyznę w jej rodzinnym mieście Uden. Po drugiej stronie ulicy na mężczyznę krzyczeli prawdopodobnie członkowie rodziny. Nagranie pokazuje, jak kontynuuje kopanie jej po tym, jak została pchnięta nożem. Według naocznego świadka sprawca powiedział, że kobieta jest jego córką. Ana została zabrana do szpitala z poważnymi obrażeniami. Z nożem w ręku sprawca spokojnie czekał na policję, która przybyła po kilku minutach i aresztowała go. Policja zakłada konflikt w sferze relacyjnej. Ana nie jest prawdziwym imieniem kobiety. Będziemy bardzo wdzięczni za wszelkie wskazówki. Jeśli okaże się, że motyw nie jest związany z honorem, oczywiście ponownie usuniemy sprawę z archiwum.
Dziękujemy za obejrzenie tego filmu i pomoc w budowaniu dużej bazy danych historii o zabójstwach honorowych. Prosimy o subskrypcję naszego kanału Zabójstwo Honorowe na YouTube.